Siemka, przedstawiam Wam premierową wersję gry Zombie Hunter stworzoną przez HopHands i Słonia. Jest to pełna wersja gry, której beta testy pokazywałem w filmiku wcześniejszym. Oprócz omówienia tej gry mam dla Was także super konkurs z nagrodami, ale o tym później. Teraz zapraszam do obejrzenia. Jak widzimy, po włączeniu aplikacji pojawia nam się całkiem inny ekran niż było to w beta testach. Mamy dużo opcji, mamy opcję logowania, wszystko Wam pokażę. Na początku, żeby zagrać i mieć dostęp do tego wszystkiego, musimy się oczywiście zarejestrować lub jeżeli mamy konto, zalogować. Zróbmy to, zalogujmy się. Na początku chciałem wspomnieć, że gra cieszy się naprawdę dużym zainteresowaniem. Macie teraz wyświetlone statystyki, które HopHands udostępnili. Macie pokazane ilość pobrań i tak dalej. Moim zdaniem gra teraz dopracowana jest na naprawdę wysokim poziomie, więc każdemu polecam sobie pobrać i sprawdzić samemu. Na początku przedstawię Wam, co ogólnie tutaj teraz widzimy, a potem pokażę Wam dalszą część rozgrywki, jak to teraz wszystko wygląda, mapy i tak dalej. Pierwszą ikonkę z lewej u góry jest pytajnik, który po prostu pokazuje nam instrukcję, co tutaj mamy robić. Jeżeli ktoś nie jest obeznany, może sobie to oczywiście przeczytać. Następną ikonką są ustawienia. Możemy wybrać poziom efektów. Ja dałem sobie na wysoki. Na moim urządzeniu Galaxy S6 Edge działa to naprawdę wyśmienicie. Można zmienić sobie tryb praworęczny lub leworęczny i włączyć treści plus 18, co jak najbardziej polecam. Następną ikonką są kredyty i kolejną ikonką są udostępnienia.
Nice, nice. Zrób screena i go udostępnij.
Oczywiście możemy tutaj udostępnić screena naszych rekordów, żeby pochwalić się innym, więc oczywiście jak najbardziej też polecam. Kolejną ikonką jest maska. Tutaj w tej opcji możemy przebierać naszą postać. To też jest wprowadzone dopiero teraz, w beta testach tego nie było. Możemy przebierać swoją postać, ale nie tylko daje nam to efekt wizualny lepszy, ale też daje nam różne bonusy, które zwiększają nam nasze rekordy, naszą rozgrywkę. Gra się nam wtedy przyjemniej, łatwiej i osiągamy lepsze wyniki. Mamy tutaj dostępne bronie główne, które dają nam różne efekty. Dodatkowo jest tu broń na drugą rękę. Następną ikonką są ubrania. Widzimy tutaj trzy ubrania. One odpowiadają różnym mapom. Teraz dostępne mapy są trzy. Później Wam je pokażę.
Następną ikonką są buty. Możemy oczywiście sobie wybrać buty, które też dają nam różne efekty. Dalej są maski. Maski odblokowują dostęp do kolejnej mapy oraz dają nam także efekty. I ostatnią ikonką są antidotum. Antidotum zmniejsza nam poziom zarazy. Zaraza nam się nabija, gdy wykonujemy rozgrywki. Musimy ją oczywiście zmniejszać. Następną ikonką są turnieje. Pierwszy turniej wkrótce, to jest naprawdę fajna opcja, można wygrać realne nagrody, więc radzę obserwować profil HopHandsów na Facebooku. Oni na pewno będą dawać info co do tych turniejów. Naprawdę fajna opcja, nigdy wcześniej się z takim czymś nie spotkałem. Kolejną ikonką są wyzwania. Tutaj mamy wyzwanie, za które dostajemy i respekt, i dostajemy różną nagrodę. Widzicie, że to są ograniczone nagrody, czyli widzicie, że mamy w pierwszym wyzwaniu jest to typ one shot, za chwilę opowiem, co to znaczy. Pozostało 9 nagród, czyli tylko 9 osób, jeżeli wykona te wyzwanie, po prostu ono zniknie. Postęp i respekt. Jeżeli pokonamy to wyzwanie, podejmiemy i wygramy, dostaniemy 80 respektu. Lecz jeżeli przegramy, odejmie nam się 50 respektu. No logicznie, tu jest wszystko ładnie opisane. Co z tym typem? One shot albo sumowany. Typ one shot polega na tym, że musimy wykonać wyzwanie za jednym razem. Czyli po prostu w jednej rozgrywce musimy zrobić to, co wyzwanie od nas oczekuje. Typ sumowany możemy grać dużo razy, tylko po prostu musimy spełnić te warunki w iluś tam podejściach, nieważne w ilu. Po prostu musimy sumować nasze wyniki i spełnić wtedy warunki tego wyzwania. Teraz na ekranie widzicie zestaw wyzwań z innego dnia. Widzicie, że do wygrania są inne nagrody, są to inne typy wyzwań i tak dalej. Jeżeli chcemy sprawdzić szczegóły danego wyzwania, wystarczy, że klikniemy w nie i tutaj pokazuje nam się wszystkie informacje. Każde wyzwanie możemy sprawdzić i dokładnie przeanalizować. I ostatnią ikonką jest oczywiście Play. Co za chwilkę pokażę, jeszcze omówię Wam wszystko, co jest na dole, na tej dolnej belce. Mamy poziom oczywiście. Jeżeli gramy wyzwania lub normalne rozgrywki, nabija nam się poziom, doświadczenie i zyskujemy nowy poziom. Oczywiście tak to działa jak standardowo we wszystkich grach. Respekt. Otrzymujemy respekt za rozgrywki. Jeżeli podejmujemy wyzwanie, możemy albo zyskać respekt, albo go stracić. To też jest logiczne. Dalej mamy ranking.
Ranking pokazuje nam najlepszy wynik, nasz rekord po prostu. No i tutaj teraz jest konkurs, kto będzie miał najwięcej, kto będzie miał największy wynik, ten wygra jakąś nagrodę. Więc tutaj też warto walczyć i warto nabijać swoje rekordy na normalnych rozgrywkach. Przypominam, nie mogą być to wyzwania w tym przypadku, tylko normalne rozgrywki. Kolejną rzeczą są HCN-y. One będą potrzebne do turniejów, więc na razie tym się nie zajmuję. Kolejny pasek, który widzimy, jest to zaraza. Mamy 69% zarazy. Musimy ją niwelować, więc teraz pokażę Wam, jak po prostu to zrobić. Wchodzimy w nasz ekwipunek, antidotum, użyjemy i 30% nam zmniejsza.
No, teraz to ja mogę grać.
No i oczywiście teraz musimy to niwelować i zachować tego jak najmniej. Dobrze, spróbujmy teraz zagrać. Widzimy mapę. Na mapie pokazane są trzy lokalizacje, które możemy zagrać. Pokażę Wam wszystkie trzy pokrótce, a później całą rozgrywkę pokażę Wam, jak wygląda na jednej mapie. Dodatkowo jeszcze wspomnę, że na każdej lokalizacji mamy zadania. Ja już mam wszystkie zadania wykonane, więc nie widzę, lecz jeżeli będziemy mieć czerwony wykrzyknik, to znaczy, że tam mamy dostępne zadanie i możemy je wykonać. Widzimy, ja tutaj nie mam teraz żadnych, bo mam wszystkie wykonane. Wykonywanie zadań jest bardzo ważne, ponieważ żeby awansować na kolejny level, musimy wykonać wszystkie dostępne zadania. Jedną z dodanych map jest komisariat, na którym jest fajny tryb Cut the Police. Jeżeli przetniemy klucze, tak jak teraz widzicie, otwiera się cela i musimy przecinać elementy zombie, ale nie możemy przeciąć elementy ludzi. To dodaje nam dodatkowe punkty. No i oczywiście zatrzymuje czas, więc jak najbardziej jest to spoko. Widzicie, że trwa to, aż przetniemy element człowieka i potem gra toczy się dalej. Następną dodaną mapą jest szpital. On posiada tryb Trip. Po przecięciu fiolki wszystko zmienia się na odbicie lustrzane. Jeżeli przecinamy na dole, jest to u góry. Dodaje nam to dodatkowe punkty, jest spowolnione. Możemy kilka razy przecinać jedną rzecz. Moim zdaniem spoko tryb. Dobrze, pokażę Wam teraz, jak wygląda rozgrywka. Zagramy jedną całą rundę na mapie cmentarz i spróbujemy pobić rekord. Zobaczymy, czy nam się to uda. Oczywiście wyskakują nam się tutaj porady, widzicie, tego wcześniej nie było. Możemy się przygotować dopiero kiedy będziemy gotowi. Klikamy, aby rozpocząć rozgrywkę. Mamy 91 sekund, lecimy. Przypominam, nie przecinamy kucyków, bo on odejmuje nam czas i punkty, jeżeli mamy combo. Jak najczęściej Rage Mode, zbieramy też Chill Mode, czyli te mózgi.
Mamy napisany na dole czas tego Rage Mode'a, to też jest dodane, bardzo przydatne. Ja tutaj radzę poczekać na końcu, bo jeżeli przetniemy na końcu, gdy już jest 0 sekund, kucyka odejmuje nam całe combo, więc to jest naprawdę duży cios, więc trzeba na to uważać. Cały czas patrzymy, czy mamy już Rage Mode'a gotowego, bo to jest naprawdę ważne, bardzo dużo punktów nam daje. 2, 1 i teraz chwilkę czekamy, jeżeli nie ma kucyków, to tniemy te pozostałe. Moim zdaniem jest to najbardziej sprawdzona opcja. I znowu Rage Mode. Widzicie, że jeszcze 65 sekund zostało, to jest naprawdę dużo. Może uda nam się pobić rekord. Ok, mamy już 23 tysiące. Tniemy wszystko oprócz kucyków. Każda plansza ma swoje specyficzne rzeczy, których nie możemy przecinać. Tutaj są tu kucyki. W szpitalu są to misie, a w komisariacie są to takie pieski. Czasem jeszcze wyskakują nam świnki, które przecinamy, dostajemy za nie dodatkowe punkty. I także mózg, który wprowadza nas w chill mode. Zatrzymuje się wtedy czas i możemy przecinać kilka razy w spowolnionym tempie wszystkie obiekty. Jeszcze 30 sekund, mamy już 30 tysięcy ponad. Ok, teraz uwaga. I tniemy pozostałe. Tak, o to chodzi. Zobaczymy, jeszcze nie przeciąłem żadnego kucyka, a może uda się pobić rekord. 4, 3, 2, 1 i teraz uwaga. Ok, i niszczymy pozostałe. Widzicie, że teraz wyskoczył kucyk, prawie go przeciąłem, prawie byłoby 0 punktów. Ok, mamy już 50 tysięcy i 3 sekundy, no już tutaj nic więcej chyba nie zdziałamy. Jeszcze przycisnę kucyka, ok, jest 53 tysiące, to jest i tak dobry wynik.
Widzicie, że rekord to jest aż 85 tysięcy mój, ale jest dobrze. 53 tysiące to też jest bardzo dobry wynik. I teraz zyskaliśmy 53 respektu i 962 doświadczenia i zdobyliśmy dodatkowo jeszcze nagrodę. Mamy małe antidotum. Dodane będzie, że można będzie zdobywać rzadko, ale itemy w tych nagrodach w normalnych rozgrywkach, więc to jest też fajne. Myślę, że to wszystko, co mógłbym Wam tutaj opowiedzieć. Moim zdaniem gra rozwinęła się super. W porównaniu do bety jest to naprawdę duży przeskok. Wszystko działa sprawnie, nie ma żadnych bugów, więc moim zdaniem jest super. Jak najbardziej polecam sprawdzić samemu. Gra jest wciągająca, jest taka chęć rywalizacji, co jest też dużym plusem. Turnieje oczywiście też są plusem, o czym już mówiłem wcześniej. No i co? Jeszcze chciałbym Wam powiedzieć o tym konkursie. Czytajcie opis pod filmikiem, tam będzie wszystko wyjaśnione. Zapraszam wszystkich do udziału. A teraz trzymajcie się, cześć!
Pękają mury z każdym uderzeniem basu. To absolwenci wyższej szkoły robienia hałasu. Daj to na full, synu.